Witajcie! Dawno nie było Reindeva. Wypadałoby od czasu do czasu odświeżyć tą dziwną serię. A więc oto jestem. Zbyt dużo się nie zmieniło tu od ostatniego odcinka. Zalepiłem dziurę na plaży, zrobiłem małe molo i zbudowałem szklarnię. Niestety brakuje mi tutaj w okolicy piasku, dlatego póki co zalepiłem brakujące szkło koblem. Ja serio mówię, w tym miejscu nie ma kuźwa piasku. Jest tylko sam gravel. Szkoda, że nie zamieszkałem na pustyni. A w dzisiejszym filmiku zajmiemy się czymś przyjemnym. Produkcją napojów, mówiąc ściślej. Zapraszam więc do mojej kuchni. Siemanko, witam w mojej kuchni. Dziś pokażę wam, jak zrobić domowej roboty Mountain Dew. Pamiętacie to picie, co zawsze stało obok coli, Pepsi i Fanty? Ja też nie. Ostatni raz piłem ten zielony napój piętnaście lat temu na wycieczce szkolnej. To było bardzo przeciętne doświadczenie. Już dawno zapomniałem ten smak, więc uznałem, że pora sobie go już przypomnieć. Tylko że moja wersja zostanie stworzona z naturalnych minecraftowych składników. Aby zrobić Mountain Dew, najpierw wlewacie wody do gara, a potem wkładacie do niego wszystko, co macie pod ręką. Uważajcie, aby nie dodać za dużo składników, albowiem wasze picie może magicznie zniknąć. Kończymy dodawać składniki w momencie, gdy nasze picie będzie zielone. I to tyle. W mniej niż minutę stworzyliśmy Mountain Dew domowej produkcji. A teraz pora na degustację. No dobra, zobaczmy, jak smakuje. Ty, nawet dobre. Dobre, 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 re, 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 re. Ach, ach, jasny gwint, co to było? To nie tak miało pójść. Um, czemu moja podłoga jest taka wygięta? Mój świat cały wygląda, jakby ktoś go potraktował młotkiem do mięsa.
Wszystko jest takie krzywe, damn. Czemu? A może to mi się tylko wydaje, że jest krzywe? Kurczę, to wszystko przez ten napój. Musiało mi coś popsuć w oczach. Tylko jak to naprawić? Mam pomysł. Krowie mleko ma właściwości neutralizujące wszelkie efekty uboczne po wypiciu potki. Oby to zadziałało. Chyba nic się nie dzieje. Och. O! Jest! Udało się. Uff, całe szczęście. Moi drodzy, morał z tego odcinka jest taki. Nie pijcie Mountain Dew.